Cześć wszystkim, mój pierwszy filmik. Mm, jakby tu zacząć? No ja jestem Jacob, mm, nie wiem, mam osiemnaście lat, we wrześniu dziewiętnaście. Grami zajmuję się od niedawna. Trochę gier w swoim życiu przeszedłem, grałem, jakoś próbowałem je oceniać, ale teraz próbowałem się, próbuję się s- po- podzielić z nami moją może malutką wiedzą. Ale przejdźmy do rzeczy. Y, Przed nami mamy Ghost Recon Online. Y, Został wydany, jest to chyba wersja beta z tego co wiem. Wydany jakoś dziesięć dni temu. Postanowiłem zobaczyć, y, co to jest w ogóle, jak to się prezentuje i jak się w to gra. Do, po zalogowaniu mamy taki oto ekran. Witam, widzimy, że mamy R P i jakieś goldy i achievement points. Dobra. Czyli są, widzę, że są mikropłatności, ale to y, w free to play, może nie wszystkich, na przykład jak w T F dwa, Team Fortress dwa, y, nie ma tych mikropłatności, jest gra darmowa, która ma bardzo, y, jak to powiedzieć, rzeszę fanów, czwartą rzeszę po prostu. A więc y, już przejdźmy już tak naprawdę do gry. Mamy do wyboru trzy postaci, czyli szturmowca, y, technika, specjalistę, czyli od e, klasa, tu pisze, że ktoś się specjalizuje w, elektro- w używaniu elektronice i tak dalej, i tak dalej. No i mamy zwiadowcę, który jest snajperem i ma submachine gun. No to ja sobie wezmę może y, y, assault, albo może specjalistę. Nie, weźmiemy szturmowca. Potwierdzamy. Widzimy, możemy wybrać y, twarz naszego bohatera. Ten jest podobny do Maxa Payne'a, że lubię Maxa Payne'a, to wezmę sobie tego. <laughs> I także kolor skóry naszego y, żołnierza. Może murzyn? Nie, takiego opalonego, żeby nie było, że białas, nie? Tutaj, y, gdy wejdziemy w to, chyba to mamy, że se, se, select default weapon, czyli że możemy wybrać y, podstawową broń naszego żołnierza. Oczywiście, że no shotgun nie wiem, ja jakoś jestem bardziej przekonany do automatów. I tak zostanie. No i tutaj nic więcej nie mogę wybrać, widzicie. Chyba na razie, bo myślę, że się coś odblokuje, bo mam pięćset R P. No to, no nie wiem, no klikamy Confirm Selection i mamy taki lekki tutorial w menu, czyli tu mamy play. No kliknę sobie play. No i mamy film.
Hi there, I'm Jesse Knapp, lead designer for Ghost Recon Online, here to talk to you today about some of the basics. Uh, make sure you have a good first match.
Pokazują nam, co jest grane.
Basic movement, W A S and D allows you to move in the four directions.
Czyli podstawowe sterowanie, jak się poruszać i tak dalej.
On top of that, you can use Shift to toggle yourself into a sprint.
Sami zobaczycie.
While sprinting, uh, spacebar allows you to slide into cover. When not sprinting, you can also use spacebar to enter cover, but without that fancy slide.
You can peek over or to the left or right from cover around doors, allowing you to dynamically engage your enemy in a variety of situations. In addition to this protection, however, cover also increases your stability, uh, decreases recoil, and increases accuracy with your weapon. I hope you have a great time in Ghost Recon Online. Have a nice day.
No i filmik nam się skończył. Tutaj mi teraz pokazuje, żeby wejść, żeby um, wyszukać mecz. A to z tego widzę, że to jest tutorial, więc muszę to kliknąć, bo nic innego, żadnego czata, nic nie mogę kliknąć. No to bierzemy szukanie. Mamy lobby tutorial, skończyliśmy, ale biorę cancel, żeby zobaczyć, co jest grane jeszcze w tym menu. Aha, aha, tu możemy sobie normalnie, widzę... Yy, mm, kurczę, zaciąłem się, <laughs> sorry. Tu możemy sobie yy, edytować nasz, yy, naszego żołnierza, czyli jego uzbrojenie. Widzimy, tu możemy helmet, w ogóle jego wygląd. Tu nie wiem, co będzie. Device, aha, tu mamy granaty, czyli weźmiemy sobie granaty tutaj. Jak chcemy wybrać granaty, widzimy, mamy w, yy, w equipment, w storage'u. Mamy granaty, tutaj dwa shotguny widzę. Ale jak już mówiłem, zostanie przy automacie, więc żeby mieć granaty w swoim yy, wyposażeniu, klikniemy sobie tutaj. No i tutaj wybieramy to, tak? Zobaczmy sklep. Tu widzimy sklep, mamy, mamy weapons. Za tysiąc, nie wiem, widzę, że wszystko możemy kupić za R P, a R P na pewno dostajemy za, za mecze. Ale ja mam, widzę, że zostanę na razie przy tym, co mam. Zobaczę, jak to się w to w ogóle gra. Bo jeżeli jakoś słabo, to no sorry, nie będziemy w to grać. Tu mamy jakieś, nie wiem, ile mamy godzin przegranych, ile rund wygranych, co odblokowaliśmy i naszą broń, ile mamy killsów i tak dalej, i tak dalej, medale. Za, tu mamy pierwszy, widzę, że yy, dostaniemy go Assault, Assault Rifle Medal za dwanaście zabitych przeciwników z broni szturmowca. No może damy radę coś ugrać. Mm, eventy, za które dostajemy dodatkowe R P. Tu mamy Fire Team Alpha, while in a Fire Team win mm, five matches. Czyli w drużynie chyba szturmującej, czyli ta, która musi odbijać punkty, musimy wygrać pięć meczy, żeby dostać dodatkowe dwieście pięćdziesiąt R P. Ja to tak rozumiem, nie wiem jak wy. Tutaj to mm, mamy po prostu chyba y, nasze statystyki. Tu mamy akurat y, w ostatnich siedmiu dniach, no to ja mam zero, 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 no bo nie grałem. No i tu mamy chyba całość, całość, tak. Dobra, Advanced. A, tutaj takie głupoty, Hall of Fame. Eh, dobra, cofnijmy.
Aha. Tu chyba mamy ulepszenia broni. Albo odblokowania broni. Z, z tego co chyba rozumiem. Tak. Jeżeli osiągniemy y, kolejne levele, mamy udostępnione kolejne bronie. To samo z shotgunami i z pistoletami. Tu mamy tabelę naszą wyników. Naszą i wszystkich naszych, nie wiem, przeciwników, z którymi graliśmy. No i wiadomo, to są ustawienia, audio, wideo, controls i tak dalej, i tak dalej. Więc my sobie weźmiemy play i znajdziemy sobie jakąś grę. Zobaczymy, jak to naprawdę wygląda. <laughs> Widzimy, że activity low. Chyba zbyt dużo teraz nie, nie gra ludzi w to. Chyba. Ale może coś znajdziemy. Jest, mamy. Mamy mecz. Widzimy. Znalazło nam ośmiu ludzi. Connecting to match server. Zobaczmy, jak to się prezentuje. Nie wiem. Na pewno nie będzie się prezentować jak jak yy, Future Soldier, ponieważ mam, mam, to na, mam tą grę na Xboxa i jest po prostu świetna moim zdaniem. Ale może to nie odbiegać od tego. Mamy dwanaście sekund do zaczęcia meczu. Gramy chyba na jakiejś platformie wiertniczej. Nie znam nic w tej grze, więc nie śmiejcie się, jeżeli będę ubijany co chwilę i nie będę wiedział, gdzie biegam i tak dalej, i tak dalej. O, chciałem napisać, że jestem nowy, ale wyprzedzili mnie. Not ready? Jak to kurwa not, not ready? Przepraszam za słownictwo. Ja, a, dobra, nic nie mówię już. Dobra. Reset view. Może mamy y, przegląd całej mapy. Odradzamy się, widzę tu. Mamy do zdobycia te dwa punkty. Dobra, zaczynamy grę. Ja widzę, że nawet nieźle się to prezentuje. Aha, spacją mamy slajdy i za osłonę. E, czyli mamy wspinać się. Dobra, biegniemy do punktu A. Zobaczmy, jak się strzela w ogóle z tego. O, konkretny rozrzut widzę. O, mamy na czerwono chyba oznaczonych przeciwników. Zobaczmy. Widzimy, że tam się gdzieś chowa. Jakiś tak jakby... Wow! O, fuck. Zaszedł mnie od tyłu. Jak tak można? Nie rozumiem tego. Się rozumiem w sumie. Szybkie plecy. Mm. Aha. Respawn in two, one. Spacja. Aby się zrespić. Skąd on strzela? Bo ja nie wiem.
Fuck. Nie wiem, skąd on strzela. Co jest? Aha. Dopiero teraz. Aha, musimy ich obronić. Dobra, przykampmy może troszeczkę coś. Może wtedy coś się nam uda ugrać. Jakoś chyba stamtąd nie zaszedł wcześniej, nie? Nie wiem, ale widzę, że tam ktoś kryje, więc podążajmy dalej. Mm. Od osłony do osłony. O, słyszę, że się strzelają. Może gdzieś tu się strzelają. A, nie ten. A, ja nie chcę tak. Wstawaj! Wow! Skąd on do mnie wali? Ludzie. Wie, wiecie? Snajper. Mamy capturing. Yeah! Giń! A, tam jest! Tam jest. O, fuck. Zabił mnie. Nie za dobrze idzie. trzy sekundy do respawnu. Zobaczmy dalej, co się będzie działo. Ale jest jeden frag. Nie ma na co narzekać. Wow. O, zlagowało troszeczkę. Snajper gdzieś jest. Ale gdzie? Bo ja... Ja, ja nie wiem, ja go nie widzę nigdzie. To są moi kumple. A, ja go chciałem zabić. Fuck. Zabrał mi fraga. Ta. Noob na fragi gra, nie? <laughs> Detect by Oracle. Nie wiem, co to znaczy. Może wykryto. O, a tam headshot wszedł. No, widzę, że mamy... Kurde. Schowajmy się od razu. Gdzie ktoś będzie? Dobra. Lecimy to. Najwyżej nas zabije. Mamy tam.
Yeah, kill yeah. Wow, wow, wow! Fuck. Nie za bardzo słyszę, bo musiałem ściszyć troszeczkę grę, ale muszę czekać dziesięć sekund do respawna. Łe. Łe. Nie podoba mi się to. No ale chyba w każdej grze jest. W Battlefieldzie trzy jest też. Im, im więcej cię zabiją, tym dłużej chyba trzeba czekać. Chociaż nie wiem jak ile. Platforma wiertnicza jest, możemy... Ła, myk. Że teraz z jakiejś chyba innej strony jestem. Dobra, dwa kile są, tyle dobrze. Czy w ogóle coś gram? Rozrzut troszeczkę jest moim zdaniem za duży. Ale jak na grę free to play jakoś to wygląda. Dostałem headshota ze snajperki. Super, po prostu jestem w niebo wzięty. Zawsze w każdej grze mnie wkurzają mnie snajperzy, bo przykampią sobie w dobrym miejscu, bo już pewnie grają od jakiegoś czasu w tą grę. I po prostu sobie zabijają takich noobów jak ja, którzy nie umieją w to grać nawet. Przykampiemy? Też może sobie zmienimy klasę później. Na razie pokażę samego Assaulta. Widzę, że gra jest bardziej dynamiczna niż w Battlefield trzy. Tam Battlefield trzy też jest w sumie dynamiczna, ale... Ale gra jest nastawiona bardziej taktycznie. Tu widzę, że jest ogień. No tam był typ, kurde. Yy, trój, trójką mam granat, okej. Okay. Przemieszczę się od osłony do osłony. Gra tak jak ja. Kurde, nie złapię go z tej pozycji. Lecę tu. Tam na górze. To jest śmieszne, bo w niektórych momentach, jak jesteśmy blisko przeciwnika, po prostu widzimy jego ob obwódkę za, za przeszkodą albo za czymś, za czym się chowa. To zauważyłem, to jest y, moim zdaniem bardzo fajne. Tam jest. Dawaj, wyjdź, proszę. Albo i leży tam już. Jest. Za tym się kryją dwóch. Reload. Nie wiem, czy ten granat tam doleciał, czy nie. No. Kampie, kampie. Dobra, poruszajmy się, może to coś... Ktoś się wychyli, ale z tego co widzę to chyba... Wow! Snajper. Wychylał.
Znowu zwiecha. Hmm. A, no tak. O, przecież to co mówiłem. Widzą mnie. <clears throat> Ale same headshoty widzę. Wali. Mamy dwa na cztery. <laughs> Dwa zabicia, dwa, cztery śmierć. Cztery razy y, polegliśmy. Aha. X możemy przestawić na, y, na to, aby nasza broń strzelała semi, czyli po jednym strzale. A gdy klikniemy drugi raz, y, przestawia nam się na ogień automatyczny. No nie chcę automatu, proszę. Nie, ja mam asystę przynajmniej. Przynajmniej tyle. <laughs> Chociaż i tak wiem, że tak, żenujące, ale za, za, zagrajcie w to sami. Reload. No i znowu w plecy. Znowu w plecy z góry mnie zabił. Może my teraz sobie na górę wejdziemy. Tam jakaś asysta widzę, trzysta pięćdziesiąt punktów. Mamy siedem minut już gramy. Ale pograjmy dłużej. Nie wiem, może pogram w to. Jutro? Jutro chyba nie. Aha, pierwsza runda zakończona. <clears throat> Z miernym wynikiem. Nawet na początek. Ale, ale, ale myślę, że z czasem jak będę grał w to, może więcej, to poogarniam to wszystko. Nie wiem nawet ile map jest dostępnych, yy, ile, ile jest wszystkiego tutaj, bo na razie gram pierwszą mapę, pierwszy raz gram w tą grę. Staram się jak mogę, ale nic nie poradzę, że mi w plecy cały czas grzeją. Teraz będziemy musieli chyba zdobyć te punkty. Mamy spa-, tak, capture L points. A też mogłyby się przydać taki klimat gry, że y, te radiowe te y, odgłosy, na przykład y, reloading jak jest w M W trzy, czcigodnym M W trzy, które y, trybem multiplayer Battlefielda moim zdaniem bije na łeb. Nawet nie ma konkurencji tutaj. Dwa rywale, może tryb single player jest, no powiedzmy, że w Battlefieldzie jest dobry, bo jak powiedział mój brat, że kampania M W trzy jest tak, to, to taki jest y, odgrzewany kotlet. Ten granat już tam dalej nie doleci. O, już wiedzą gdzie jest. Zmieńmy sobie. Zmieńmy pozycję. Może cofnijmy. Poczekajmy, może ktoś tutaj te górę obczajamy. Dawaj, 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 mój, mój żołnierzyku. Capturing. O. Jest.
Asysta przy kapitulacji. Granatami leją, widzę. Yeah. Ura, ura. Jacyś snajperzy? A tu chyba ich ubili już. Nie wiem. Oni grają już długo, na pewno bank już grają ostro w to. Co, co ja mam za rangę? Skąd on? Gdzie on go tam bije? Ja tu, tu nic nie widzę. <laughs> Oni tutaj się strzelają, ja tutaj nawet nie wiem skąd, nie wiem jak, nie wiem gdzie. Nie wiem, czy tam chyba snajpera nie było. Ale słyszę, że sły, słyszę snajperka. Ale nie wiem dokładnie skąd ją słyszę. Ej, nie, nie chcę się chować, sorry. Wkurzające, zawsze tym przyczajeniu, że na spacji mamy to. Mamy... Na górze jest A W P. Aaaa, reload, uciekł mi. Fuck. Miało być tak pięknie. No weno, przeładuj. Sa, sa, samo przeładowanie by się przydało. Wyjdź proszę. Ja, mamy killa. Cover. O, znowu mamy spadek F P S. Kolejny kill. Yeah. Coraz lepiej, coraz lepiej. Nie wbiję na to? Fuck. Low health, low health. Uciekamy, uciekamy. Aha, C mamy. Widzę ten. Mm, kucanie. Ja, leżenie. O, tak. <laughs> Wiedział, strzelałem w niego. Nieźle. dwa na jeden. Spacja do respa. I go, go, go! Nie wiem, biegnę tutaj. Tak jak wcześniej. My mamy tu swojego ziomala.
Tam może wyczekamy snajpera jakiegoś. Wow, znowu plecy, znowu plecy. Wkurza mnie to. Bardzo mnie to wkurza. Damage są pokazane. Wszystko jest elegancja. Jak na, jak na free to play, darmówkę, ale z tego co jeszcze wiem, to jest jeszcze wersja beta, więc nie wymagajmy też za wiele od niej, tak jak wszyscy narzekacie na, no, na nowego Counter-Strike'a, który ma premierę dwudziestego pierwszego września, który na razie wy, wy ten wygryza poczciwą jeden szóstkę ze sceny sportowej, ale myślę, że nie narzekajmy tak bardzo na niego. Ja osobiście grałem w betę i kurde, nic nie mogę, nie, nie trafię go. Zobaczcie. Zobaczcie, jak jestem mierny, nie ogarniam tego rozrzutu, nawet asysty nie dostałem. Nic nie dostałem. <laughs> Żenua. Ja idę na, na chama. Może wtedy coś się da ugrać. O, ty chamie. Yeah! Walka w zwarciu normalnie. A, ammo się skończyło. <laughs> Ale mamy jednego fraga, ja już jestem ucieszony z tego, że chociaż jednego fraga mam. A, gramy już trzynaście minut, myślę, że tak dwadzieścia minut rozgrywki, bo Fraps dużo pamięci zżera. Bardzo dużo. I to mi się też bardzo nie podoba, ale tam zrenderuję, posklejam i tak dalej, i tak dalej. I myślę, że będzie git. Dobra, zapieprzamy. Od osłony do osłony. Dawaj. trzy na trzy. Przynajmniej jest, nie jesteśmy na minus, ale znając mój talent do, do y, początkujących gier, czyli do takich gier, w które dopiero co zaczynam grać. No, ten cover, Jezu, masakrę. Plecy, plecy mu robimy. On na górę uciekł, tak? A, lecimy na górę, chyba. Nic nam to nic tam się nie stanie, najwyżej nas zabiją. Tak jak właśnie ten, któremu zrobiłem plecy i on doskonale o tym wiedział. Po prostu nie ogarniam rozrzutu tych broni wszystkich, naprawdę. Nie ogarniam ogólnie tej gry, gram w nią pierwszy raz, więc nie miejcie pretensji. Tak, gadam o tym cały czas, ale no po prostu muszę.
Dobra, co my mamy? Jeszcze pistolecik. Ciach, ciach. Granaty mi się skończyły. Że jest... Y, bardzo mi się nie podoba to, że granaty kupujemy za R P. Niestety. Nie, nie dostajemy granatów od tak, że mamy je sobie, tylko po prostu kupujemy je w sklepie. W lobby. To jest bardzo y, niefajne według mnie, ponieważ każdy szanujący się żołnierz na wejście powinien mieć kilka granatów. Pójdziemy do covera. O, snajper jest gdzieś. Gdzieś, ale ja sobie go wycwanię i tutaj sobie... Ale nie tu! Jezu! Denerwujące to jest, Boże. <laughs> siedem H P miał typ, ty. Mnie zabił, ja nie wierzę w to. I don't believe that, bitch! Naprawdę. Mieliśmy trzy na trzy, już mamy... A, trzy na pięć. <laughs> Dobra, teraz sobie pójdę tam. Tędy może coś się da. Może, może tamtędy coś się da. O, może tędy coś przejdę. Może dalej. Jakieś plecy może. Tam jest. O. Runda druga przegrana. Czyli dostaliśmy w dupę. Mecz się skończył. Ja dziękuję za uwagę. Jeżeli będziecie chcieli ze mną zagrać, napiszcie po prostu P W na, mm, na YouTubie. Na pewno się odezwę, na pewno odpiszę. Nie będę robił tak, jak robią niektórzy, którzy odpisują: wow, dostałem level, yeah, bitch! I pięćset R P. Okej. Co dostałem? Jakiś hit in blitz. Dobra. Watch video and watch video. A, spojrzymy. Oczywiście filmik włącza się z YouTube'a. Zobaczmy.
Hey, it's Jesse again, lead designer on G R O, here to talk to you this time about Blitz. The Blitz device, activated using the F key, allows you to quickly charge an enemy position, knocking down any enemies you come across. The Blitz device is most effective when used with a buddy who can clean up those you've already knocked down. Blitz is also very useful when not in active use because it blocks bullets coming in towards your back and grenades.
Rozumiem. Rozumiem. Czyli Blitz daje nam to, że jeżeli widzimy zawodnika i tam, nie wiem, chyba trafiliśmy go, czy po prostu strzeliliśmy do niego, yy, wciskamy F i po prostu nasza postać szybko do nich biegnie, chyba jeżeli mamy tarczę.
It's awesome.
Odpychamy ich, oni upadają i wtedy ich młócimy tam opór. Tam da, daj bijać, a zobaczymy hit, co to jest. Bo też jestem bardzo ciekawy. Ja naprawdę mi się podobała i nie mam chęci broni.
Hey, it's Jesse again, here to talk to you about Heat.
Ale mamy, widzę, kolejny mecz nam się zaczyna, którego ja, ja już nie będę grał.
Heat, activated using
I mamy, widzimy nową mapę, czyli mamy Conquest, czyli podbój.
Może mówię troszeczkę językiem ba- battlefieldowym albo Counter-Strike'owym, bo grałem troszeczkę w Counter-Strike'a kilka lat. Próbowałem troszeczkę profesjonalnie, tam ligi i tak dalej, i tak dalej, ale jakoś skończyłem z tym, bo miałem rok przerwy, próbowałem ostatnio coś troszeczkę grałem, nawet wychodziło, czasem nie. No ale tak, no, nie bardzo, po roku przerwy. Zresztą, że scena e-sportowa C S A upada, ponieważ wychodzi nowy. Nie, my wyjdziemy z tego meczu, bo ja go nie będę grał. Wracamy do lobby, ponieważ ja już nie będę grał tego meczu. Ha! I tak wam powiem, nie będę grał tego meczu. Mamy mm, Valvele. Nie chciałem tego, tutaj może Weapons. Device. Mamy Blitz and Hit. Ale nie, nie widziałem, co to jest to hit. Ale dobra, damy sobie Squad support. Go to store. Bierzemy. A, tu mamy, że armory i tak dalej, i tak dalej. A my sobie wrócimy tu, może coś będzie pisać o tym. Causes damage over time. Nie, nie chcę więc tego. Chcę, chcę Blitza. No dobra, więc na, na ten czas kończymy. To będą jeszcze materiały z Ghost Recon Online. Ja się z wami żegnam. Do usłyszenia i cześć.